Witam widzowie w następnym odcinku z serii Spadek po dziadku. To będzie odcinek czwarty. Ja właśnie wracam Lublinem ze sklepu, bo kupiłem paliwo, bo Big Baga takiego dużego to na zboże się przyda, najwyżej jak jeszcze może coś, może jakieś pole ktoś da nam do skoszenia. Ale Lublinem wracam. Ładowarkę pożyczyłem, złom załadowałem. Ładowarkę od sąsiada pożyczyłem i miał jeszcze mi traktor ten sąsiad pożyczył. Traktor to tutaj chyba postawił mi. To chyba raczej on, bo nikt inny by tutaj nie postawił. Dobra, tutaj tego lubi. Tak, jak to szopę rozebrałem. No tak. Tu mam jak to piach pod wiatę. No taki garaż tam będzie. Nie, ale o tam mam zamiar go postawić. Tam o tu deski, tutaj szopę rozebrałem, maszyny zabrałem. Tu złom załadowany jest na przyczepę i tu jest ta ładowareczka. Ja ją miałem do drogi wystawić. Dobra. Ale elegancka, może bym kiedyś sobie taką kupili. By się przydała. Co tutaj miałem postawić? O tutaj, koło drzewek tych. Dobra. Tak o może stać. Nie spadnie, nie spadnie tą drogą, dobra. Bierzemy tego traktor, bo dlatego... O. Uuu, dobra, głośno jest. Poczekajcie, bo jest strasznie głośno. Dobra, jeden. Bo ja po to to wziąłem ten traktor. Tędy to nie przyjadę. Ale wziąłem go po to, żeby... Jak to, bo 40... No teraz 40 zaraz... Żwir to sobie... Nie wiem, czy jeszcze na odcinku dzisiaj zdążę. Ale roboty to tak trochę mam. Tu deski, jak widać, o, leżą poukładane. I ten chwytak mam wziąć zamiar doszczepić. I tam, o, tam blacha leży. To tam ma ona iść na dach. Mi się przyda do czegoś też w tym budynku. Ursus to jest Ursus T350. No, zadbany, nie powiem, że... No nie zadbany, no ale... Dobry i ważne, że jedzie. Tutaj sobie pomalutku przejedziemy. To po piach byłem poza odcinkiem. No tutaj porządek zrobiłem. No. Trochę się porządek. Tą blachę tam trzeba będzie przetransportować. A jak gdzieś... A ja wiem, gdzie jeszcze mam blachę, ale to raczej tylko jedna paleta starczy. Ale jeszcze tam za tym, co zboże trzymamy, to tam leży.
Że część jeszcze blachy. Poczekać. Nie mogę, no. Dobra, do tyłu. Do przodu. Do tyłu. Do przodu. Raczej ten chyba murek jeszcze rozbiorę, nie wiem. Ten murek trzeba będzie rozebrać. I będziemy mieli przejazd, to będzie elegancko. Nie wiem. Drzewo jeszcze jedno wyciąłem. Tylko że chyba tędy to nie przejadę właśnie. To ciapkiem tam muszę przejechać. Dobra, podgaszę na szybko. Dobra. Odpalił. To header jeszcze co zostawiłem. Nie wiem, czy było na tamtym odcinku, on został. Zapominam czasami, co robię. A jeszcze przyczepkę tą na zwierzęta przestawiłem. No i prasy, i ona raczej nie będzie, nie, ona raczej będzie stała na podwórku ta prasa, bo jak to? To ładę schowałem do garażu. Ładę. WSK też przestawiłem i kosiarka to tam też stoi w tym garażu. To jeszcze te deski chyba przewiozę. Uła, podniosę trochę. Te deski raczej przewiozę też tam, ale nie wiem, czy będzie aż tyle nam tego potrzebne. Tu tam trochę tych belek przewiozę. Tu trochę trzeba, ciasno to jest. Dobra, ale jedziemy. Nie zauważyłem, że spadło. Dobra, tylko teraz to lepiej nawet mi się to wbije, bo teraz mam więcej miejsca. Tylko że tu ciasno jest. A jeszcze tam blachę mam koło tych cegiełek. Ue, ja nie mogę. Dobra, rura. Nie patrzę teraz do tyłu, może nie wpadnę. No i bez patrzenia też da się. Dobra, tutaj tą blachę. Deski to ja potem przywiozę raczej.
Dobra, traktor tu zostawiam, bo jeszcze się przyda tu. Będę musiał to... To tak, tu drzewo wyciąłem te z tyłu, chyba 4 drzewa tu wyciąłem. I tu ten garaż cały o tak ma stać. O tu będzie tak stał. No tu będzie stał. Tu on trochę, nie wiem czy... Ale nie wiem jeszcze jaki to plan, ale raczej chyba w całe drzewo pójdzie i jeszcze... No to na pewno, nie wiem czy nie będę musiał kupić te cegły tu jeszcze, pojadę po cegły. Rzepak byłem sprzedać. No rzepak sprzedałem to trochę, też zarobiłem z niego. Rzepaku się zarobiło trochę. No i z pszenicy też się trochę zarobiło. Bo miałem jakieś 15 tysięcy, teraz mam jakieś około 30 chyba 7. Tak mniej więcej mówię. A to ja już pomału tu wyjeżdżam. To trochę ciężko jest. Ale belki to też ułożyłem i wóz, jak zauważyliście, to stoi, bo tam belki ułożyłem w tym lasku obok. Takim. Tam, no to widzę je. No nawet dla krów mam blisko. Złom to raczej tyle, to trochę ile tam może dostanę za to 3000, to też zawsze trochę i zawsze będzie porządek w gospodarce. Dobra, widzowie, to się żegnamy, widzimy się w następnym odcinku. Siema, nara, a cześć!